Powerade! Najlepszy!
Nagrywamy butelkę od Powerade'a. Jeżeli do y, Battle Flipów idealna, do ćwiczeń idealna. Wiecie czemu?
Pamiętaj!
Bo do Battle Flipów, do ćwiczeń jest dobra, a do Battle Flipów, że jeżeli rzucacie, a wam się w locie otworzy, to się nie leje, bo musicie najpierw otworzyć jeszcze tak. I możecie pić.
A no i, a no i jedna zasada, jeśli, jeśli napijecie się Battle Flipa, to musicie poćwiczyć maksymalnie trzydzieści pięć minut i wtedy możecie dopiero, dopiero wziąć kolejnego łyka.
Napić się Powerade'a. Nie małego, możecie nawet...
Dobra, słuchajcie teraz, jeśli się uda... Jeśli się teraz...
Trzy, trzy, dwa, jeden.
sto lajków teraz. Jak będzie sto lajków.
Tysiąc lajków, jeżeli teraz dam radę.
sto lajków!
dziewięćset lajków, jeżeli...
Nie, sto lajków!
dziewięćset.
sto lajków według mnie.
dziewięćset lajków.
osiemset,
osiemset. siedemset.
siedemset, sześćset, pięćset.
pięćset! Dajecie pięćset!
Uwaga, a teraz zostawicie sto.
Dajecie suba.
Dobra, teraz zostawicie pięćdziesiąt subów, jak się uda. Pię- dwadzieścia pięć subów?
Sorki.
dziesięć subów? pięć subów? Dwa suby? Wasz wybór?
Jeden. Wasz wybór po raz drugi. dwadzieścia lajków.
Dwa lajki!
Dwa lajki. pięćset dwa lajki.
<laughs> Ej, bo było już na pięćset lajków. Dobra, sto subów, jak teraz będzie. Dobra, nie opłaca się, po prostu robimy Battle Flipy.
Czekajcie, ja wam coś pokażę. Tutaj mamy taki załóg. Tu się najczęściej udaje.
Tak.
Trzy, dwa, jeden.
Daję radę?
Na razie nie.
Ale czy się nagrywa? Przepraszam, ja rzucę. O! Dobra, nagrywa się.
Widzowie, robimy coś takiego. Raz,
Synku, nie zamykajcie tutaj tego, bo się podusicie.
dwa,
Podusicie się tu.
Nagrywamy.
Dobrze.
trzy. Battle flip.
Kacperek.
D.
Co?
Mówię, żebyście się nie zamykali, bo się tu podusicie, bo będzie gorąco.
Dobra, dobra, spokojnie.
Dobra. Jeszcze wujku.
I nie rozwalcie podłogi, chłopie, bo rzucasz tak, że na dole wszystko
Cicho. Uspokój się, to są battle flipy.
Dobra, wujku. Przygniemy leciutko.
Dobra.
O.
Jeszcze go dało się, dało!
Udało się! Stoi!
Stoi! Dobra, jeśli teraz będzie dwa razy z rzędu, ostatni raz was prosimy o dwadzieścia pięć subów na tym kanale, albo chociaż dziesięć lajków pod tym filmem. Nie stoi!
Czekaj, trzy, dwa. Jeżeli teraz się uda, dajecie
Ty na telefonie miałeś które konto na tym y, Brawl Starsie? Kacpra siedem.
Nie!
A jakie?
Kacper z dużych liter.
No ale to miałeś jakieś yy, logowanie i tak dalej? Bo podejrzewam, że to poszło się przejść. No mówiłeś, że ci nie zależy na tym, ja nie wiedziałem kto.
Nie, nie zależy mi.
No to te Kacpra siedem ci wrzucić?
Możesz. Albo nie, zrób mi nowe.
Na nowe.
Nowe.
Dobra, to ja nie robię nic, se sam zrobisz.
Dobra. Jeżeli teraz się uda, dajecie tysiąc subów. Ci, którzy to oglądają, dają suby. Dobra? Dobra.
Ja już dałem.
Trzy, dwa, jeden. Kurde.
Dobra, druga próba, bo ty nawet...
pięćdziesiąt lajków.
Słuchaj, teraz nawet nie podrzuciłeś, więc druga próba tysiąca subów. Bo teraz nawet nie podrzuciłeś.
No nie! Gdyby nie głupia... No zobaczcie, nie wiem, jeżeli chcecie to zaliczyć, to dawajcie. Jeżeli nie,
Chcecie pisać w komentarzach.
to zaliczamy.
Komentarze mia- mają być i...
Ale komentarzy, słuchajcie, nie ma. Nie ma. Ja będę, może za miesiąc będą. Jeżeli będzie sto subów pod, na moim kanale, to dodam y, komentarze. Możemy się tak umówić. To będzie uwiecznienie tego.
Dobra, jeśli wam pomóc, jeśli, jeśli do końca kwietnia, czyli cały miesiąc macie na dobicie na tym kanale dwieście pięćdziesiąt subów, wtedy...
Dobra? Nie! dziesięć subów, bo to jest na razie początek kanału. dziesięć subów.
Dobra, dobijecie dziesięć subów?
I daję komentarze. Dobra?
Słuchajcie, dziesięć subów na tym kanale do końca następ...
Dobra. Tego miesiąca.
do końca następnego tygodnia, powiedzmy.
Udało się!
Stoi! Dobijacie te dziesięć subów! Dobijacie w ten do, do końca miesiąca.
Ludzie! Udało się! Pakujemy! Nie mamy to! Kolejny!
I?
I pyk! Kurde! Widzieliście, jak ta butelka poleciała?
Jezu. Dobra, ja się w tym uduszę. O! Dobra, mnie, mnie chwilę nie ma, bo maskę użyłem.
Kolejny!
O! Ho, ho. Dobra, jeśli, jeśli teraz będzie kolejny, to już odpalamy komentarze. Już, ale musi być, ale musi stać. Nie będzie komentarzy. Dobra, ostatnia próba. Proszę państwa.
Prawie było na korku!
Dobra, teraz się...
Czekajcie, my robimy pauzę, za chwilę wracamy. I słuchajcie, mój kolega musiał gdzieś pójść, ja rzucam tam, wy nie będziecie widzieć. Jeżeli się uda na korku, to dajecie tysiąc Lajków, dobra? To jest raczej rzadkie na takiej butelce, no. Trzy, dwa, jeden. Korek! Korek! Mamy korek! Mamy korek! Zobaczcie! Korek! Jezu, korek! Zobaczcie, korek! Korek! To nie jest, to nie jest żadne odwrócenie ekranu, to jest korek! Korek! Boże! Chłopie, chodź tu! Mamy korek!
Co? Co?
Korek!
Co?
Korek! Słuchajcie, ja kończę nagrywanie. Dajcie sto lajków, tysiąc lajków. Na razie!